Moi drodzy, Wielka Polska tylko i wyłącznie pod kawalerię, Wielka Polska pod kozackim królem. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, jeżeli wam się podoba to, co robię i chcielibyście więcej kontentu z Hoja na kanale, pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał i polubić ten materiał, a ja już nie przeszkadzam w oglądaniu. No i pamiętajcie, że na eneba.com 3% taniej z kodem KRL. Dzisiaj, moi drodzy, dzisiaj, moi kochani, będziemy się starali jak najwięcej wycisnąć z kawalerii, ponieważ pójdziemy sobie kawaleryjskiego króla. Król kozacki, atak i obrona kawalerii. Będziemy starali się robić husarzy niepodległych, nieśmiertelnych, najsilniejszych dominatorów Europy. Dzisiaj każdy Polak zasiądzie na swoim koniu ku chwale Wielkiej Polski. Zaczynamy, moi drodzy. Zaczynamy, zaczynamy. Robimy radę regencyjną, później jak najszybciej kozacki król i jedziemy z tym wszystkim do przodu, nie? O, jest! Właśnie tego chłopca potrzebuję u siebie w ekipie. Król kozaków. Szalony pomysł, ale mamy szalone czasy. Mamy króla i ten kozacki król ma boosty do ataku, obrony kawalerii i tak dalej. I pięknie. Bermondzkie Królestwo Polskie. A ja usuwam strajk robotników, tak? Eliminujemy chłopów z życia publicznego teraz tym celem, by żyło się lepiej, tak, w Polsce. Więc wezmę sobie jeszcze gościa tutaj może, nie wiem, od doktryny. Zobaczymy. Kurde, wiecie co? Spróbujemy taką husarię zrobić, tylko problem jest w tym, że ja nie wiem, jaką rozpiętość bojową zrobić na tej husarii, nie? Bo wiem, jakie chcę mieć na pewno tutaj kompanię wsparcia, tak? Czyli to bym chciał mieć na pewno jako kompanię wsparcia, ale rozpiętość bojową, jaką zrobię na husarii, to nie mam pojęcia. Aktualnie praktycznie cały czas inwestuję wszystko w karabiny i w sprzęt wsparcia. Zobaczymy, co będzie też, nie? Odrodzenie Austro-Węgier. Ja zrobiłem cel przywróceniem białych, jakkolwiek by to nie brzmiało, i żądanie wobec Litwy mogę wystosować, jak będę miał 400 tysięcy ludzi w polu, nie? Więc zobaczymy, co tutaj wydarzy. Nie wiem, zróbmy dalej przemysł, no bo innego wyboru nie mam, tak? O, świetnie, wystawimy dodatkowe dywizje kawalerii. Czekaj, będzie już 400 tysięcy? Jest, świetnie. To po rozbudowie przemysłu w Krakowie zażądamy Litwy. Zobaczymy, czy da radę. Żądania wobec Litwy, okej. Spróbujemy sobie tutaj co nieco zażądać od Litwy. Przypominam, że mamy tylko i wyłącznie dywizję kawalerii jak na razie, więc jest dosyć, dosyć słabo. O, tu jest dowódca kawalerii, Pilecki, dawajcie go. Zamiast Romana też weźmiemy tego pana, bo on też ma dowódcę kawalerii. Dobra, świetnie, dobrze to wygląda. Czekajcie, bo zrobiliśmy żądania wobec Litwy, ale Słowacja mi się skipnęła. Aha, czyli nie mogę tego zażądać. Okej, ty, to trochę problem. Dobra, to wiecie co? Zróbmy cel na doktrynę. Jak myślicie, jaką doktrynę by było najlepiej wybrać, nie? Czy plan Wielkiej Bitwy, czy doktryna przewagi ogniowej? A może wybrać to, bo tutaj są bonusy jakieś do kawalerii. Ale to się chyba nie opłaca, nie? Kurczę. Czwórka to się bardzo nie opłaca. Wiecie co? Tak logicznie zadecydowałem, że pójdziemy w doktrynę numer 2, bo tutaj musiałbym robić samochody pancerne do trójki. Do czwórki też by się przydały samochody pancerne, żeby ta doktryna miała sens, żebym je robił. Więc wybiorę sobie dwójkę i postawię tutaj, moi drodzy, na skoordynowane wsparcie, czyli kompanię wsparcia, żeby miały większy atak przeciwżywotni, nie?
Moi drodzy, chciałbym jeszcze napomknąć, taka mała informacja, że odpaliliśmy niedawno kanał z powtórkami z moich streamów, z zapisami. Możecie wejść bardzo serdecznie. Link macie w opisie oczywiście tego filmu, jak sobie rozwiniecie. Litwa się buntuje, co ciekawe. Dziś przyszła odpowiedź z litewskiego naczelnego dowództwa, w której odrzucono wszystkie polskie żądania i stwierdzono, że Paweł Bermont-Awałow nie zdepcze litewskiej niepodległości. Wiele osób wolałoby uniknąć kolejnego stanu wojny z państwem litewskim, ale jeśli Paweł Bermont-Awałow nie odpowie szybko, kolejne polskie żądania raczej nie zostaną potraktowane poważnie. Dostajemy cel na, moi drodzy, Litwę, więc Litwo, musisz wrócić do polskich macierzy, tak? Nasza potężna kawaleria uderza, na szczęście jest szybka jak wiatr, więc możemy wjechać jak bardzo szybko, bo kawaleria jest naprawdę ogniście szybka, nie? Więc wjedziemy sobie tutaj na Litwę. Dobrze, moja konnica tutaj rozbiła wojska litewskie przy granicy i możemy kontynuować atak w stronę Kłajpedy. Świetnie. Tutaj piękna kontra, pięknie atakujemy. Super. Musimy niestety naprawdę tutaj podejść bliżej Kłajpedy. Jest, Litwa upada. Świetnie. Wciągamy całą Litwę pod siebie jak na razie. I pójdziemy tutaj też może w lotnictwo prędzej czy później, bo na pewno nam się przyda, nie? Przy okazji teraz przydzielę dodatkowe kompanie wsparcia, czyli wsparcie przeciwlotnicze i wsparcie artylerii do mojej dywizji. Będę starał się ją utrzymać, wiecie, żeby była dosyć silna. Może uda mi się wystawić też tę dywizję jakimś cudem. Wiecie, co zrobimy? Zażądam tego Gdańska już, niech będzie, nie? Ty, odzyskanie Gdańska mi się zrobiło samo. I decentralizacja partii. Co jest? Ty, to mi się skipnęło samo. Nie wiem z jakiego powodu, ale samo się zrobiło. Okej. Zwiększymy też template do rozpiętości 20, niech będzie, nie? I dodamy tutaj teraz wsparcie przeciwpancerne do tego template'u. Czy mam jakieś braki? 600 pepanców mi brakuje. No, będziemy musieli troszeczkę uzupełnić tutaj. Mam nadzieję, że się uda. Super, przynajmniej gospodarkę wyzwoliłem polską. Niestety nie mam... Mam już w polu wojsko. Świetnie. Czekajcie. Żądam Estonii i żądam Łotwy. Żądam tych dwóch prowincji. I chyba będę oddawał tutaj naszą potężną kawalerią Gdańsk, nie? To jest bardzo możliwe, z tego co widzę, nie? No, chyba oddamy Gdańsk, żeby się po prostu uratować. Naszą kawaleryjską Wielką Polską. Wiecie co, bo Imperium Faszystowskie Brytyjskie zagwarantowało mi niepodległość, nie? Ty! A nie mogę do nich dołączyć, niestety. Mhm. O kurcze. Ty, bo Wąsaty wypowiedział wojnę Austro-Węgrom. Dobra, gubernia inflancka została zrobiona, więc Estonia i Łotwa wpadają pod mój basen wpływów. Wiecie co? Zastanawiam się, co dalej robić. Zabiegajmy o zbliżenie z Niemcami, czyli będziemy starali się o sojusz z Niemcami, czy podkreślenie roszczeń do zachodnich ziem. No dobrze, no to eliminujemy tutaj kraje bałtyckie, podkreślę nasze roszczenia do niemieckich ziem. Ty, ale z tego co widzę, to ta nasza kawaleria nie jest taka słaba, nie? Z tego co widzę. Tutaj Wielka Polska nieśmiertelna. Muszę wam powiedzieć, że... O Jezus, ty! Ty, przecież ta kawaleria jest tak szybka, patrz na to. Patrz. Cyk, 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 cyk.
Patrz, jak się rozjeżdżamy, jak szarańcza, nie? Roznosimy się szybciej po ich krajach niż COVID, nie? Patrz na to. Jezus. My ich po prostu rozjechaliśmy, nie? No i proszę, Łotwa już jest pod moim butem, witam bardzo serdecznie. Tallinn zostanie zajęty teraz przez naszą konnicę. Ty, bo powstał Sojusz Europa w ogóle, nie? Ech. W sensie, dlaczego Niemcy uzasadniają ręcznie cel na Luksemburg? Witamy w Hearts of Iron 4, tak? Ło kurde, ty, wiecie, że ja zdobyłem z Litwy, Łotwy i Estonii 30 tysięcy sprzętu i teraz mogę zrobić po prostu tak? Ku chwale Wielkiej Polski? Ty, ale dlaczego nie mam manpowera? Halo? Proszę oddać manpower. Boże, jaki bohaterski ruch, nie? Nie spodziewałem się tego, że Rumunia i Turcja staną w obronie Austro-Węgier, moi drodzy, nie? Powstał Sojusz Europa i Turcja... Co? Czekajcie, podkreśliłem roszczenia i zażądam teraz od Niemców Pomorza, nie? W tym momencie żądam od Niemców... Albo nie, czekajcie. Muszę manpower nabić. Muszę manpower nabić. Bo ja robię 31 dywizji dodatkowych. Ja muszę nabić manpower, nie? Ty, a może bym wysłał ochotników do Turcji? Czekaj, ilu mogę? Trzech. Wysyłam trzech ochotników do Turcji, pomogę Turcji wygrać z Grecją i Turcja wyśle wojska do Rumunii i do Austro-Węgier i zatrzymają Niemcy. 500 IQ zagrywka, nie? Kurde, myślałem, że ja do ich sojuszu dołączyłem, a to po prostu moi ochotnicy przybyli. Wybierzmy już byle kogo, to nie ma znaczenia. Proszę szybko tutaj. Szybko moja konnica dojeżdża. I teraz dajemy pełny pobór i teraz dajemy żądanie Pomorza. I teraz moje trzy dywizje kawalerii pod Ateny wchodzą. Proszę bardzo. Ateny zajęte, wysepka zajęta. Na kolejną wysepkę, cyk. Wracamy i pomagamy w walce. Rozchodzić się na całą wyspę, nie? Co? Nie, no to jest niemożliwe, nie? Nie, dlaczego oni podpisali biały pokój z Grecją, a nawet jej nie zmarionetkowali ani nic? Jasny gwint, nie? Dobra, nie było tematu, nie było tematu. No cóż, czasem tak jest w życiu chyba z tego co widzę, nie? Czasem tak jest. Dobra, wystawiłem 13 dodatkowych dywizji, to one będą na Królewiec, żeby go szybko zająć. Boże, jak ta kawaleria śmiga, nie? Dobra, mam nadzieję, że żądanie Pomorza jakoś wyjdzie. Sojusz Boliwarski, dobra, kogo to obchodzi? Turcja tutaj przybyła? Jak oni pakt Ribbentrop-Mołotow zrobili? Nie, dlaczego? Boże kochany, dlaczego akurat mi się dzieją takie rzeczy w moich grach w Hoja? Cel na Pomorze się kończy robić. Zobaczcie, granice z Niemcami są puściuteńkie. Puściuteńkie są granice z Niemcami. Niemcy mają całe wojsko w Austro-Węgrach. Jezus, jaki ja im zrobię jesień średniowiecza, nie? Z 4 liter. Naprawdę. Boże, ja się już nie mogę doczekać tego wjazdu, nie? Odmawiają. Zobaczcie, zażądałem Pomorza. Zgodnie z przewidywaniami Niemcy odrzucili nasze żądania, które stawia Paweł Bertmont Arwałow, uznając je za wyrafinowany żart. Ponieważ dyplomacja nie zdołała przekonać Rzeszy Niemieckiej, Paweł Bermont Awałow, wsiadł na konia i pojechał w stronę granicy, osobiście odkładając sprawę w ręce wojska. Będziemy dochodzić naszych roszczeń na polu walki. No to co? Tutaj na razie nie mogę nic zrobić, więc pójdziemy sobie tutaj może w jakieś... Są tu jakieś manpowery? Nie wiem, wiecie co? Zrobimy sobie jednak tutaj przemysł jakiś albo stal dodatkową. No i powiem tak, wchodzimy do Niemiec, tak? Wchodzimy do Niemiec, moi drodzy.
To się dzieje. To się dzieje. Polska konnica i polska husaria wchodzi do Niemiec. Oczywiście proszę królewiec zrównać z ziemią tutaj, tak? Niemcy już uciekają. Ty, a my wjeżdżamy naprawdę ostro. Ej, nasza konnica leci. I teraz mam zagwozdkę, bo Wielka Brytania i Wielka Rumunia zapraszamy do swojej frakcji. Frakcja Wielkiej Brytanii jest taka: Włochy i Australia. Bylibyśmy w sojuszu z Oswaldem Mosleyem, prawda? A frakcja Rumunii to jest Turcja, Rumunia i Austro-Węgry. Moi drodzy, doszedłem do wniosku, że Paweł ma wąsa i Oswald ma wąsa. Jest to lepszy sojusz, więc zamierzam do niego dołączyć i poprosić o pomoc, której nie potrzebuję w tej wojnie, ponieważ rozjeżdżam się dosłownie wszędzie. Ty, czy polska husaria pokona niemieckie czołgi? Boże, polska husaria może przebić dywizję niemieckich czołgów. Penetrujemy ich maszyny jak chcemy, nie? Polska husaria niezatrzymana, nie? Nie da się jej zatrzymać. Polska husaria rusza do walki. Spenetrujemy im wszystkie czołgi. Nasza kawaleria ruszyła. Tutaj jakie wielkie okrążenie, ty. 6 tu było, 7, 8, 9 dywizji w okrążeniu. A nasza husaria się nie zatrzymuje, moi drodzy. Generał Anders prowadzi naszą konnicę do zwycięstwa, nie? Śmigły ryc. Dostaniesz perka doktryny ofensywnej, bo ty będziesz agresorem. O! Ekspert do kawalerii. Dawaj. Obrona plus 10. Jedziemy. Przetasujemy front. Boom. Do ataku. Panowie, boom. Niszczyć. Ale zniszczenie polska kawaleria sieje, nie? Brytyjczycy już zostali zawołani do wojny. Włosi też zostali zawołani do wojny. Zobaczcie, wchodzą od południa, nie? Polskie dywizje kawaleryjne atakują teraz Berlin, moi drodzy. Bitwa o Berlin. Polska husaria podejmuje rękawice z Niemcami. Władysław Anders walczy z Ernstem Eberhardem Hellem o Berlin. Czy polska konnica zdoła wyeliminować wojska niemieckie broniące siedziby Reichu? Chyba tak, bo z tego co widzę, konnica jest nie do zatrzymania, nie? Nie da się zatrzymać tej konnicy wielkiej, potężnej, husarskiej. Ale się rozjeżdżamy, nie? Wszędzie wchodzimy. Upadek Berlina, a ja wystawiam dodatkowe 9 dywizji husarii nieśmiertelnej, nie? Ale wjazd. Szybko. Wchodzić coraz głębiej. Czołgi średnie atakują polską husarię, ale polska husaria się nie poddaje. Penetruje wojska Rommla bez żadnego problemu. I rozbija kolumny pancerne niemieckie, jadące w stronę granicy polsko-niemieckiej. Totalne zniszczenie sieje polska husaria, nie? Totalne zniszczenie. Aż by się chciało rzec, że husarze są nieśmiertelni, tak? Kurde, ja się dziwiłem, czemu tutaj mój front nie domaga, nie? A to się okazało, że ja miałem połowę dywizji na froncie w ogóle z Austro-Węgrami z jakiegoś powodu, nie? Okej. Może być i tak. Dobra, gotowi jesteście, chłopcy? To do przodu. Nie widziałem tego, ale w tych taktykach jest też opcja zaznaczenia odpowiedniego pochodzenia. Atak kawalerii zwiększa się od 5%, kary do walki za brak zaopatrzenia w prowincji narodowej minus 20%, nie? Wybieram odpowiednie pochodzenie, nie? Super. Dobra, ale tutaj zniszczeńsko, nie? Ale Niemcy mówią, o Jezus, ale Niemcy mówią papa. Ajajaj, ale zniknęli? Wyparowali jak naprawdę Nawet nie będę mówił co, nie? Jak jakaś sztuczka magiczna. Zniknęli po prostu. I moja kawaleria dalej będzie nacierała teraz na froncie, żebyśmy zdobyli resztę Niemiec. I Rzesza kapituluje, moi drodzy. Mamy to. Mamy to. Jesteśmy po konferencji pokojowej. Nie chciałem tutaj zbytnio granic zrobić jakichś takich głupich, więc wziąłem sobie po prostu kawałek. Dałem Brytyjczykom tutaj strefę okupacyjną, tak jakby to. I to dostały Austro-Węgry, tak? A Luksemburg został moją polską kozacką marionetką, nie? Więc Duksemburg teraz to się nazywa. I może nawet zrobię coś takiego, że jakbym podbił Belgię i Holandię, nie? To z chęcią dałbym te tereny Luksemburgowi w konferencji i Luksemburg utworzy wielkie księstwo luksemburskie tutaj, takie wiecie o co chodzi. To może być nawet spoko pomysł, nie? Moi drodzy, Austro-Węgry, Rumunia i Turcja. A mają układ o nieagresji z nami, więc w takim bądź układzie interweniujemy w Rosji. Interweniujemy w Japonii, nie? Czas na interwencję. Czas wyzwolić Rosjan pod prawdziwym panowaniem prawdziwego kozackiego króla kawalerzysty, nie? I czas pokonać Japończyków. Proste. Dobra, ruszam na wojnę z Rosją. Czyli z Japonią też, tak? Dobra. Potężna Polska i jej kawaleria. Ruszać! Czekajcie, zobacz. Jezus, jak ja ich miażdżę, nie? Ty, przejeżdżamy przez Rosję praktycznie teraz. Łatwo. Kurde, jeszcze Meksyk będzie trzeba wyeliminować. No cóż, damy radę, nie? Jakoś. Więc no przejeżdżamy sobie na easy, nie? Typowe Hearts of Iron. Właśnie, tutaj w tym momencie. Niestety, połowa mojej armii zadecydowała bronić granicy z Karelią, zamiast wejść. Ale nie no, to jest dziwne, że po prostu wjechałem i tyle. I praktycznie jest po Rosji. Ty, Japończycy się wreszcie pojawiają tutaj na granicy. Ty, szanuję w opór, nie? Nareszcie. Kurczę, robi się tutaj nieciekawie, bo zaczyna mi naprawdę brakować manpowera, a nie mam czym go uzupełnić, bo no nie wiem. No jest tragedia. Mam tu jakieś... Nawet nie mam korów tutaj na te tereny jakoś bardzo mocnych. A przydałoby się je skorować i jest patologia, bo naprawdę nie mam manpowera, a muszę ruskich tutaj mniej więcej chociaż troszkę rozjechać, nie? A tutaj Japończycy mają naprawdę silne jednostki, ale moja kawaleria sobie daje z nimi rady, nie? Poprosić, właśnie, spróbuję poprosić o pomoc w garnizonowaniu, nie? Nie wesprą mojego garnizonu i ci też nie wesprą mojego garnizonu. Nikt nie wesprze mojego garnizonu. Super. Fajnie, ale fajnie tak. No co mogę powiedzieć, no. Ty, a jakbym przekazał kontrolę nad okupowaną całą Rosją dla UK, czekajcie, mam pomysł. Czy to by podziałało i ja bym wtedy odzyskał manpower z garnizonowania Rosji? Przekazałem Brytyjczykom cały teren, jest wielki lag teraz, nie wiem co się dzieje, nie? No i odzyskałem 150 tysięcy ludzi. Proszę bardzo. Ty i Brytyjczycy w furii zaczynają przesyłać dywizję teraz do Związku Radzieckiego. Świetnie. Super sprawa. Podoba mi się, nie? Moja bohaterska kawaleria niestety nie da rady zmieść tutaj Japończyków na polu bitwy, ale weźmiemy lepsze prawo poboru, żeby jeszcze więcej manpowera wleciało, nie? Ale nie, utrzymujemy ich dobrze, nie? Więc jest chyba okej. No. Dobra, trudno, ruszamy do przodu, nie? W końcu trzeba pokonać tych. No, już coraz lepiej wszystko idzie, więc nie ma co, trzeba ruszać do przodu, nie? Po prostu z Brytolami i praktycznie tyle, no.
O, tutaj nie mają organizacji Japończycy, więc koks. Uuu, tutaj mi się udało zniszczyć Brytyjczyków. Boże, Japończyków, jakich Brytyjczyków? Na południu, unicestwieni całkowicie. No i ja tutaj ruszyłem dalej z ofensywą i ja wiecie co, zastanawiam się, czy Imperium Rosyjskie padnie, nie? Naprawdę na ziemię. Bo jeszcze trzeba Japonię skapitulować, nie? Jakimś cudem. Będzie manpower, nie zauważyłem tego celu. Będzie manpowerek. Będzie manpowerek, moi drodzy. Łohoho. Imperium Rosyjskie kapituluje. Mhm. To ja bym to teraz przekazał wszystko tak czy inaczej Imperium Brytyjskiemu, żeby zaczęli walkę z... O Jezus, ile tego będzie klikania. Dobra, teraz tylko tutaj dobić tych Japończyków, którzy zostali okrążeni, nie? Mi się wydaje, będzie w porządku. A później jak najszybciej trzeba się udać tutaj na granicę i pokonać Mandżurię i Japonię. No i chyba będziemy w domu. Wielkie Imperium Polskie, nieśmiertelne. Chyba zdominuje. Mam nadzieję, że dostanę dużo manpowera. Naprawdę, że dostanę ogrom manpowera z tych terenów litewskich, polskich i łotewskich, nie? To by było super. Roszczenia wobec Wielkiej Litwy. O Boże, ty, mogę to zrobić? A nie, musiałbym być bez powiązań, nie? Szkoda, ale klejmy się, no niech będzie. 1 800 000 manpowera. Mogę zejść z prawa poborowego, mamy to, dobra? Teraz oczywiście biorę moją potężną kawalerię nieśmiertelną i będziemy tutaj starali się pokonać Japończyków w Mandżurii, nie? Bo oczywiście muszę pomóc, no bo Brytyjczycy raczej sobie sami nie poradzą. Ale super, nie? 2 miliony manpowera. Świetnie. Kurde, ja nawet nie zauważyłem, jak Francuzi z Brytyjczykami rozjechali wręcz połowę Mandżurii, nie? I jak Chińczycy po prostu robią totalną dominację tutaj, nie? Nawet tego nie zauważyłem, ale nasza boska kawaleria oczywiście pędzi jak najdalej, jak najgłębiej. Ej, poczekajcie, bo coś tu się stało. Rozbiliśmy Japończyków, ale Turcja dołączyła do aliantów. Ty, to Turcy zmienili sojusze, z tego co widzę. Wow, Turcy zdradzili swoich kolegów i zmienili całkowicie sojusz, nie? Z tego co widzę. O, tu już moje dywizje kawalerii są, więc puszczamy. No trzeba tutaj przełamać Rosjan, tak? Trzeba ich tutaj przełamać, więc będziemy łamać to wybrzeże i później chyba nasi już dadzą radę z desantem, tak mi się wydaje, nie? Bo ja nie dam rady, ja nie mam ani floty, ani nic. Ty, bez kitu, dobre określenie. Turcja zostaje określona teraz Włochami Bliskiego Wschodu w tej rozgrywce, nie? To są Włochy Bliskiego Wschodu. Zmiana sojuszy, elastyczność i wbili się w plecy w Bułgarię, więc ciekawe, nie? Jezus, ale to pięknie wygląda, nie? To zniszczenie po prostu jednostek stacjonujących w Chinach. Jezus, jakie wypalańsko, nie? Nasza kawaleria jest nieśmiertelna. Nie wiem, to musiałoby skapitulować Japonia, żeby była konferencja pokojowa, a ja nie mam okrętów, ani ja nie mam nic w ogóle, ja nawet desantu nie mogę wykonać, nie? Zobacz. Muszę wybadać desanty, bo nie możemy zrobić nic Japończykom, nie? Dlatego zamierzam zaatakować Austro-Węgry, ponieważ one okupują bezprawnie tę ziemię, tak? A one powinny być moje. I Rumunia też bezprawnie okupuje tę ziemię, a to powinny być moje tereny. Proste. No to co, teraz trzeba odzyskać nasze tereny, tak? Wielkiej Polski nieśmiertelnej, kozackiej. Dobra, wypowiadam wojnę Austro-Węgrom, wzywam oczywiście sojusznika. Rumunia nie zaakceptowała jeszcze, co ciekawe. Ruszyła moja kawaleria i pewnie prawdopodobnie w jakimś miejscu ich Połamę całkowicie, z tego co widzę. Oho. Tutaj też puszczę na Rumunię kawalerię. O Jezus. Dobra, nie, na Rumunii to się nie spodziewałem takich sukcesów nawet, nie? Nawet o tym nie marzyłem. A tutaj, ojejku, ale ich szybko zniszczyłem, nie? Ta, to tylko są wojska kawaleryjskie i to nie mam jeszcze jakoś dużo dywizji, nie? Bo tu widzę, kozacki król naprawdę dał się we znaki austro-węgierskim służbom. Przepraszam, wojsku, jakim austro-węgierskim służbom, widzicie? Ja już przez te żarty z Kremlem to naprawdę myślę, że jestem jakimś służbistą rosyjskim, nie? Ty, Rumunia została rozbita i Austro-Węgry zostały rozbite. Super. No i super. Austro-Węgry leżą. Czyli Rumunia oddaje Bukowinę i zostaje moją marionetką. Tak jest. A z Węgier robimy wszystko. Austria jest marionetką, Czechy są marionetką, Węgry zostają marionetką. Nie, te tereny dla mnie wracają, a Austro-Węgry zostają marionetką. Ale to dziwnie wygląda. Ej, oni się zamienili kolorami. Austria się zamieniła kolorem z Węgrami. No może być. Czechy marionetka, wszyscy marionetką zostali moją. Świetnie. Przydałoby się pokonać teraz Japonię, tylko nie do końca wiem jak, bo raczej moi sojusznicy tego nie zrobią, nie? I się tak zastanawiam, co tu się wydarzy ciekawego. Ale jest jedna jeszcze rzecz, którą chcę zrobić w tej grze. Stworzyć Leo Belgicus, nie? Muszę zrobić to. Musi powstać w tej grze Wielki Luksemburg. Ja sobie nie wyobrażam życia, istnienia i świata bez wielkiego Leo Belgicusa. To ja w ogóle mam za darmo kawalerię template, lol. A, bo to jest przez ten duch narodowy. A, no tak, dobra, że tutaj jednostki kawaleria 0, okej, rozumiem. Dobra, wypowiadamy wojnę Belgii. Okej, świetnie. Belgia dołączyła, gdzie dołączyła. Takie życie, jak to się mówi. I jeszcze z Holandią bym chciał porozmawiać. Wiesz? Ty, ej, ta moja kawaleria robi sieczkę, nie? Naprawdę. Ale to są w sumie jednostki belgijskie, bez zaopatrzenia pewnie i bez equipmentu i bez czegokolwiek, nie? Więc zmiażdżenie. No i super. I teraz chciałbym z Holandią porozmawiać. Dzień dobry. Dobra, i teraz Holandia, witam bardzo serdecznie. Holandia dołączyła do frakcji Sojusz Boliwarski. Bardzo fajnie, ale proszę tutaj dołączyć. Dobra, Holandia została zrównana z ziemią, nie? Ty, przekazuję wszystko Holandii, w sensie przekazałem wszystko pod kontrolę Luksemburgowi. To oni się nie zgodzili, nie? Dlaczego? Boże kochany. Ja naprawdę muszę pokonać szogunat Japonii, żeby coś się tutaj wydarzyło, nie? Naprawdę. Zaraz się popłaczę. Dobra, wystawiłem, moi drodzy, 16 okrętów podwodnych na Morze Japońskie i modlę się, żeby moje dywizje po prostu przeleciały tędy jakimś cudem i zdobyły przyczółek, bo to jest tylko to, czego potrzebuję w Hiroshimie, nie? Jeszcze bombarduję tutaj morsko i staram się tutaj unicestwić coś, a widzę, że tutaj chyba nie ma flot w ogóle, nie? Tak szczerze, tutaj chyba nie ma flot japońskich. No to jest 8 statków, więc powinniśmy dać radę, nie? Dobra, dopiero teraz zauważyłem, że moje okręty będą mogły płynąć podwodne i jakimś cudem będą mogły dotrzeć na te morze, bo tak to ja czekałem na okręty, które nigdy nie mogły tam dopłynąć, nie? Świetna sprawa. O, ty, ja wykonałem desant, już nawet nie wiedziałem jak. Ty, ja autentycznie widziałem, że moje jednostki tutaj stoją.
<laughs> Ty, dalibyście radę to zdobyć? Jakimś cudem? Oj, chyba mi się nie uda tego zdobyć jednak. Chociaż? Dobra, udało mi się Hiroshimę zamówić. O Jezus. Dobra, leci. Dobra, mamy to. Mamy to. Będzie po Japonii, będzie konferencja pokojowa teraz, nie? Nie no, powiem wam tak, że zniszczenie Japonii jest proste. Moja kawaleria się tutaj rozjedzie bez problemu. No i wreszcie będzie konferencja pokojowa i będę mógł zakończyć to wszystko i stworzyć wielki Leo Belgicus. Wow! O! Dobrze, super, mamy to. Najważniejsze, żeby Luksemburgowi dać Belgię, nie? To jest najważniejsze z tego wszystkiego. Dobra, to już nieważne w sumie, porobiłem sobie marionetki z tych wszystkich państw. Ty, czy Luksemburg stworzy Leo Belgicus? Jestem, moi drodzy. Zrobiliśmy zjednoczenie Niderlandów. Troszeczkę pomogłem tutaj Luksemburgowi, żeby nie było, tak? Bo oni nie mogli tego kliknąć, bo musieliby być niepodległym państwem. Więc troszeczkę im pomogłem. No i pięknie to wygląda, nie? Tutaj jeszcze moi walczą z Xinjiangiem, co ciekawe. Jeszcze ty, my walczymy ze Stanami Zjednoczonymi. Wow! Ty, bo ja nie wiedziałem, że ja walczę ze Stanami. Tak to wysyłam moją bohaterską husarię do Stanów Zjednoczonych i zamierzam pomóc im. Czemu 30 dywizji nie płynie tutaj? Halo, panowie. Płyniemy! No. Ty, dopiero teraz przybyłem do Stanów Zjednoczonych i dopiero teraz zamierzam akceptować wezwanie do wojny i puścić plan dzikiej husarii. Jezus, jak ja wypaliłem te czołgi, widzieliście to? Jakie wypaleńsko! Jasny gwint, nie? Patrz! 500 soft ataku! Tylko 700 soft ataku, nie? Dywizja polskiej kawalerii. Cyborgi. Boże kochany, dobra, lecimy. Jakby ktoś się zastanawiał, jaki template, to uwaga, pokazuję. To jest szablon do garnizonowania, a to jest główny szablon, który sobie zrobiłem. Nie wiem, dodałem 30 rozpiętości i tyle, nie? Taką zrobiłem husarię jak coś. No i po Stanach Zjednoczonych Ameryki, tak? Witamy bardzo serdecznie. No i co? No i to chyba na tyle. Pokonaliśmy wszystkich, zrobiliśmy po prostu Konfederacja Stanów Zjednoczonych Ameryki, wszystkie nasze marionetki. Kawaleria jestem nie do zatrzymania, World Conquesta mogę normalnie robić. I to by było na tyle. Dzięki wam wszystkim za uwagę. To był Kozacki Król i jego kawaleria, a my widzimy się w przyszłości, nie? Buziaczki.